Stefan i Sogun jak zawsze bawili się. Stefan i Sogun jak zawsze się ze sobą bawili. Nagle zauważyli, że wokół nich jest super duper zły pies. Stefan i Sogun uciekali przed złym psem, ale on ciągle za nimi podążał. Uciekli na duży wybieg. Ale on kurde ciągle za nimi podąża. Kiedy był obok nich, zapytał się: Ej, a czy mogę się z wami pobawić? Stefan i Sogun pomyśleli i wpuścili go do zabawy.
Dziękuję, przyjaciele. A jak się nazywasz? Ja się nazywam Kupcioch. Na serio nazywasz się Kupcioch? Dlaczego cię tak nazwali? Bo kiedy tylko się urodziłem, to miałem biegunkę i sobie srałem ciągle. Dobra, to chodźmy się bawić.
Druga część nastąpi.